Hej, cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO. Dzisiaj mam dla was coś wielkiego i to będzie paczka, która myślę, że większości z was się spodoba. Jest to paczka, którą podesłał mi widz Rafał z Discorda. Zaproponował, że podeślę takiego wielkiego boksa, za co naprawdę ogromny szacun, że chciało mu się taką wielką pakę wysłać. I z tą paczką też najprawdopodobniej będę potrzebował troszeczkę waszej pomocy. To się jeszcze okaże. Co jest w środku? Coś niesamowitego. Tutaj myślę, że to może już nieco zdradzać, że co tutaj się znajduje. Matko, jest to naprawdę ogromnie ciężka paczka. Okropnie ciężka, to chciałem powiedzieć. Dobra. Nóż w dłoń i lecimy, bo nie tracimy czasu, słuchajcie. Sam się już nie mogę po prostu doczekać tej paczki. Jest to coś niesamowitego, coś, co widziałem kiedyś tylko raz w życiu i też było zepsute. <laughs> Więc zobaczymy, być może tego uda się zreanimować. O, i dostaliśmy nawet jakiś liścik, słuchajcie. W paczce znajduje się jeszcze wydrukowany stojak na laptopa. Jest mało stabilny do pracy, ale może do przebitki się nada. U mnie tylko leży. Z pozdrowieniami, Rafał. Także bardzo dziękujemy Rafałowi za także bonusowy przedmiot w paczce. Bardzo miło z jego strony. Pozdrawiamy cieplutko i dziękujemy z całego serca. Ho, ho, ho! No to będzie wesoło, słuchaj. Dobrze, tutaj widzę, że mamy ten stojak, tak żeby jeszcze go nie zepsuć. To na razie może po prostu go odłożymy, tak żeby nam tutaj nie zawadził i żeby go nie uszkodzić przypadkiem. Oh boy. Ja wam to spróbuję pokazać. To jest ogromne. Dobra, spróbuję to jakoś wyciągnąć, ale chyba muszę wstać, bo... Ale pierwszorzędnie zapakowane, trzeba przyznać. Matko! Komputery z lat 90. nie słynęły z tego, że były lekkie. <laughs> Dlatego jeszcze raz wielkie propsy, że chciało mu się wysłać taką pakę. I moi drodzy, pozwólcie, że sobie go troszeczkę przestawię, żeby mu się przyjrzeć. Piękna sprawa, słuchajcie, to jest niesamowity sprzęt. Tak więc to, co my tutaj mamy, jest to Macintosh 7100/80. Były to jeszcze komputery Apple'a z ery, zanim wrócił Steve Jobs. I to były komputery, które jeszcze pracowały na architekturze PowerPC. PowerPC później Apple zmieniło na procesory Intela, obecnie przeszli na architekturę ARM.
Ale ten komputer jest bardzo ciekawy, bo takiego starego Macintosha w ogóle nie mam. I co się może okazać, on też może mi pomóc zrealizować kolejny projekt, który również się wiąże z Macintoshami. Z tym, że nie wiadomo, czy w ogóle uda nam się tego Macintosha uruchomić i to jest właśnie zagwozdka i być może będę Was prosił o pomoc z obsługą tego typu komputera, bo z Macintoshami nie miałem zbyt dużo do czynienia, się przyznam po prostu szczerze. Zobaczmy, co my tutaj mamy na froncie. Mamy tutaj napisane ETH Computer Service. Czy to oznacza, że ten komputer był zaangażowany w wydobycie ETH <laughs> w tamtych czasach? Czy kopał Ethereum? Wydaje mi się, że w tamtych czasach to niewiele miało wspólnego. W każdym razie z tego, co wnioskuję po naklejkach, to ten komputer chyba nie pochodzi z naszego rodzimego kraju, przynajmniej nie w pierwszym stanie, tak to nazwijmy. Okej, może zajmijmy się faktycznie omówieniem tego, co mamy tutaj na froncie. Tak więc na froncie stosunkowo skromnie mamy tutaj napęd CD prawdopodobnie i mamy napęd dyskietek. I ten napęd dyskietek być może dość istotny. Tutaj mamy, widzę, jakieś dwa przyciski, prawdopodobnie do uruchamiania lub do restartu. Tak zgaduję, szczerze mówiąc, bo mówię, z Macintoshami z tego okresu nie miałem zbyt wiele do czynienia. Co mnie interesuje, to to, co znajduje się z tyłu, bo to może być również istotna sprawa. Tak więc tutaj mamy, widzę, zasilanie plus wyjście do ewentualnego monitora. Tutaj widzę coś. Mamy port do drukarki. To jest prawdopodobnie jakieś... Co to w ogóle jest? Pierwszy raz w życiu widzę takie złącze na oczy. Tu mamy jakiś port prawdopodobnie do monitora, aczkolwiek przypomina mi to też mini SCSI, co jest ciekawe. Tu mamy, widzę, jeszcze jakieś kolejne porty. O matko, praca z takim starym Macintoshem to będzie wyzwanie. Ja w ogóle nie wiem, czy ja będę w stanie jakikolwiek sprzęt do tego podłączyć. Tutaj jeszcze mamy jakąś kartę. Tak, to chyba będzie to, co mówiłem. To będzie prawdopodobnie jakiś odpowiednik SCSI, a to prawdopodobnie będzie wyjście z karty graficznej do monitora. Może tak być, ale mówię, to jeszcze musimy rozebrać, żeby zobaczyć. No i mamy jeszcze dodatkowe porty wyjścia audio. Jak więc widzicie, ten sprzęt sam w sobie jest troszeczkę zagadką. Z PC-tami z tego okresu, z jakimiś komputerami 386 czy 486 już na tyle się obyłem, że tam raczej nie za dużo rzeczy mnie zaskakuje. Natomiast to jest dla mnie coś nowego. To jest prawie coś, jakbym się bawił po raz pierwszy Amigą czy Commodorem. To są rzeczy, które muszę się po prostu nauczyć, bo mam z nimi mało doświadczenia albo wręcz wcale. Co chciałbym teraz zrobić, to otworzyć tego Macintosha. Tu widzę, że będę potrzebował śrubokręt płaski. Patrzę w ogóle, jak to się może dać rozebrać.
Nie wiem, trzeba spróbować jakoś rozebrać. Spróbujemy. Tutaj jest taka jedna płaska śrubka, którą wykręciłem już całkiem. Z tego co widziałem, tak to trzeba zrobić. I teraz musimy jakby ten cały front zdjąć. Jakby wypchać go. O. Tak. Mhm. Okej, wychodzi. Jest git. Ho, ho. O, proszę Państwa. Więc tutaj mamy całą naszą frontową obudowę. Łomotko. No jak widzicie sami, ten komputer nie jest w zbyt dobrym stanie. Nie mam pojęcia, co mu się przytrafiło. Nie wiem, gdzie ten komputer został znaleziony, ale jak sami widzicie po tym... Pozwólcie, że tak to zrobimy tutaj. No są to dość duże ogniska korozji. Co za tym idzie? Z tego co widzę, korozja jest również na zasilaczu, co również myślę niespecjalnie dobrze o nim świadczy i myślę, że raczej to może nie być dobry pomysł, żeby w takim stanie ten komputer podłączyć do prądu. Przez to właśnie, że mamy tutaj tyle ognisk korozji i jest tego naprawdę sporo, sam szczerze mówiąc nie wiem, czy cokolwiek uda nam się z tego komputera odratować. To znaczy być może jakieś pojedyncze części, być może dysk twardy, być może pojedyncze karty rozszerzeń uda nam się w jakiś sposób odratować. Natomiast czy uda nam się uruchomić ten komputer kiedykolwiek, to jest dla mnie jedna duża zagadka. Będzie to dla mnie dość spore zadanie domowe, żeby się o tym przekonać, czy w ogóle coś się uda z tego komputera wyciosać, że tak powiem. Tak, tutaj z tego co widzę, to mamy chyba w miarę dość modularnie temat zrobiony, że tutaj mamy taką zaślepkę. O, proszę Państwa, Power Macintosh z lat 90. No to jest dla mnie też ciekawa sprawa. Ja może go sobie obrócę tak zdziebko. Tak, tutaj na froncie mamy... Och. <laughs> Widzę, mamy tutaj jakieś chyba nowe życie w ogóle. Jak widzicie ten front, cóż no, chyba był bardzo apetyczny ta membrana z głośniczka i chyba jakiś coś postanowiło ją zjeść, albo po prostu się tak zdegradowała. Tutaj już widzę chyba jakaś nowa cywilizacja nam powstała. W bardzo kiepskim stanie jest ten komputer.
Mamy tutaj kartę rozszerzeń. Jak sami widzicie, jest to bardzo ciekawe złącze, takie Macintoshowe. Dawniej komputery troszeczkę miały inne podejście do modularności. Widzę, że tutaj były również miejsca na jakąś pamięć RAM. Z tego, co mi się wydaje, to będzie faktycznie karta wideo i bardzo możliwe, że ona miała również swoją dedykowaną pamięć. Tak obstawiam. Jak mówię, nie jestem ekspertem z tego typu komputerów. Macintosze z tej ery to jest dla mnie zagadka, ale widzę, że tutaj są na kości SIM prawdopodobnie takie, które mamy nawet w walizeczce, więc gdybyśmy się bardzo uparli, to można by je tutaj włożyć. Ale co ja wam chciałem pokazać? Jak widzicie, tutaj mamy prawdopodobnie pamięć RAM do tego Power Maca. To były pamięci SIM chyba 72-pinowe, z tego co kojarzę. Nie mam zielonego pojęcia, jak się te kości wyciąga, ale co mnie martwi, to zobaczcie, ile tutaj jest korozji. Ajajajaj. Biedny komputer, no. Ale czy mamy tutaj jakieś ogniska korozji na samej płycie? Szczerze mówiąc, to nie widzę. Wygląda to wszystko kiepsko, ale może jeszcze jest jakaś nadzieja dla tego komputera. Ten zasilacz mnie w sumie najbardziej martwi, bo to jest rzecz, która pewnie nie jest kompatybilna, bo to nie były, jak się spodziewam, standardowe zasilacze. Trudny się wylosowało. Powiem wam, trudny przeciwnik. Fajnie mieć taki komputer, fajnie móc pokazać wam przynajmniej, jak z wyglądu były zbudowane tego typu Power Macintoshe. Bardzo możliwe, że tutaj pod takim śmiesznym radiatorem mamy procesor. Tak bym się spodziewał przynajmniej, bo tutaj mamy wentylatorek, który byłby przepływowy. To by się w sumie spinało. No bardzo ciekawy komputer. Wiem, że w niektórych Power Macintoshach były tutaj całe takie długie karty, wręcz na długość karty rozszerzeń. No, ciekawa sprawa. Jeszcze chciałbym zobaczyć dysk, bo dysk widzę, że mamy Seagate'a. Pokażę wam ciekawą sprawę. Dysk jest Seagate'a. Czy uda mi się odczytać tutaj pojemność? Model ST. Sam procesor akurat w tym Power Macintoshu, przez to, że mamy tutaj to oznaczenie 7100/80, oznacza, że mamy taktowanie procesora 80 MHz, jeżeli dobrze rozumiem tą nomenklaturę Macintoshów. Jeżeli byście mieli jakieś rady, jeżeli ogląda to ktoś ze starszych widzów i mieliście kiedyś podobnego Macintosha, komputery z tamtej ery, czy jest jakiś sposób, żeby zacząć to debugować? I no myślę, że tutaj istotną sprawą będzie mimo wszystko zasilacz i trzeba by sprawdzić całą płytę główną, czy nie ma korozji, bo skądś ta korozja się to musiała wziąć. Nie wiem, czy Macintoshe miały też akumulatorki wbudowane do utrzymywania zegara. Możliwe, że taki też się rozlał i stąd ta korozja się wzięła, chociaż z tego co widzę jest w tylu różnych miejscach, z tylu różnych stron, że to bardziej mi wygląda, jakby po prostu Komputer gdzieś leżał wręcz na dworze, tak bym powiedział, przez długi, długi czas. No, niesamowity sprzęt. Mam nadzieję, że coś może uda mi się z niego wyrzeźbić. Jeżeli tak, jeżeli uda mi się go kiedyś wskrzesić, to na pewno się ukaże materiał na głównym kanale ZMASLO, wtedy retro z takiego całego komputera, ale tak powiem Wam, trochę ciężko to widzę, czy by się w ogóle dało coś z tego wyrzeźbić. No nic, trzymajcie kciuki, dajcie znać, co myślicie, czy widzieliście kiedyś tego typu komputer. No i jeżeli macie jakieś fajne porady, od czego mógłbym zacząć z takim debugowaniem, może ktoś z Was wie, jak tutaj wygląda temat z zasilaczami, to możecie śmiało mi dać znać w komentarzach. Chętnie poczytam, chętnie się douczę, żeby zrobić taki bardziej kompletny film na kanał swój główny. A tymczasem żegnam się z Wami i jeszcze raz bardzo serdecznie Rafałowi dziękuję, że chciał mu się wysłać w ogóle takiego wielkiego peceta do mnie. No i mam nadzieję, że uda się coś z nim zrobić w przyszłości. Tyle z mojej strony. Na razie. BIOS.